Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku kolejnych informacjach na temat kolejnej, nowej, mniejszej aktualizacji 18.21. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnej wielkiej aktualizacji. A więc, jak sami dobrze wiecie, już dokładnie w ten wtorek do gry Fortnite powinna, i tutaj podkreślam powinna, zostać wprowadzona kolejna, tylko że tym razem niewielka, ale mniejsza aktualizacja. Według plików gry i tego, co w ostatnim czasie podali nam likerzy, nowa aktualizacja, która trafi do gry, będzie oznaczona numerami 18.21, czyli będzie to aktualizacja po prostu zawartości. To znaczy, że ta aktualizacja, która trafi do gry Fortnite teraz, nie będzie taką ogólną, wielką aktualizacją, która trafi do gry, jednakże wprowadzi ona kilka bardzo i to dosłownie bardzo ważnych rzeczy bezpośrednio do Fortnite'a. To właśnie w tym filmie postaram się przedstawić, co dokładnie powinno zostać wprowadzone po tej aktualizacji, ponieważ w ostatnim czasie na Twitterze pojawiło się naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo rzeczy. Dodam tutaj jeszcze, zanim przejdziemy do ogólnego omówienia tych rzeczy, które trafią do gry, to chciałbym tutaj lekko powiedzieć wam, ile może ważyć taka aktualizacja oraz czy będzie długa przerwa techniczna. No i tutaj wszystko zależy już tylko i wyłącznie od tego, co dokładnie dzisiaj pojawi się bezpośrednio w lobby w prawym dolnym rogu, ponieważ jeżeli dzisiaj, czyli w poniedziałek wieczorem, pojawi się informacja o aktualizacji, to znaczy, że będzie przerwa techniczna. Jednakże jeżeli dzisiaj wieczorem w prawym dolnym rogu nie pojawi się żadna, ale to dosłownie żadna informacja odnośnie tego, czy będzie aktualizacja, to będzie ta aktualizacja bez żadnej przerwy technicznej. No i teraz musicie pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, czyli o tym, że jeżeli pojawi się informacja o tej aktualizacji, to znaczy, że odbędzie się ona około 10 rano we wtorek lub środę, a jeżeli nie pojawi się tam informacja, to znaczy, że pojawi się ona albo we wtorek o 15, albo w środę o 15. Pamiętajcie jednak, że ta aktualizacja musi pojawić się w grze, przynajmniej tak podali nam likerzy na Twitterze, a co do zawartości, którą będziecie musieli pobrać, to obstawiam, że nie będzie to więcej niż 1 GB. No w sensie aktualizacja zawartości zazwyczaj wprowadzają kilka mniejszych zmian oraz poprawek do tego, co było po ostatniej aktualizacji, czyli naprawa błędów i tak dalej, jednakże ta aktualizacja zawartości teraz doda coś jeszcze, ponieważ pewna osoba na Twitterze dała znać, że prawdopodobnie po tej nadchodzącej aktualizacji, czyli 18.21, w grze pojawi się specjalne odliczanie do nadchodzącego wielkiego wydarzenia o nazwie Koszmarów Czar 2021. No i tutaj dodam jeszcze, że samo odliczanie do wydarzenia nie pojawi się bezpośrednio w grze, czyli na przykład w lobby lub w rozgrywce, tylko informacja o tym pochodzi ze strony Stream Elements, która zajmuje się alertami, czyli donatami i tak Na streamy do youtuberów czy tam streamerów. To właśnie w tamtym miejscu pojawiła się taka grafika, która będzie przedstawiała nam dokładne odliczanie do kolejnego wydarzenia, które również będzie właśnie dla twórców i z tego możemy wywnioskować, że wydarzenie Koszmarów Czar jeszcze ogólnie nie rozpoczęło się w grze. Dodatkowo ta aktualizacja, czyli aktualizacja 18.21, może już ogólnie wprowadzić całe te wydarzenia do naszej gry, ale tutaj nie mamy takiej pewności, ponieważ obecnie nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje w plikach gry po ostatniej aktualizacji. Bardzo dużo osób stawia tutaj na to, że aktualizacja 18.30, która trafi do gry dopiero w kolejnym tygodniu, właśnie we wtorek, wprowadzi właśnie te wydarzenie, czyli Koszmarów Czar, ale obecnie tego jeszcze nie wiemy. Na pewno jednak albo aktualizacja 18.21, czyli ta, która będzie jutro, albo aktualizacja 18.30 wprowadzi te wydarzenie bezpośrednio do naszej gry. Będzie to oznaczało tyle, że w grze pojawi się jeszcze większa mgła niż jest do tej pory, dodatkowo pojawią się darmowe nagrody, no i przy okazji, co jest tutaj najważniejsze, będziecie mogli zobaczyć bardzo dużo nowych dekoracji. Jednakże to trafi do gry tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ogólnie wydarzenie Koszmarów Czar pojawi się w grze, a tutaj niestety, ale nie mamy takiej pewności, czy aktualizacja 18.21 na pewno wprowadzi te wydarzenie bezpośrednio do naszej gry. Informacje o tym na pewno pojawią się na Twitterze lub na jakichkolwiek stronach z Fortnite'a wcześniej niż pojawi się odcinek na tym kanale, ponieważ jak sami dobrze wiecie, filmy na ten kanał nagrywam dzień wcześniej i dopiero następnego dnia widzicie odcinek. Tak więc jeżeli chcecie sobie przedwcześnie zobaczyć, czy aktualizacja 18.21 wprowadzi jakieś szczegółowe informacje odnośnie tego wydarzenia, to zapraszam was na Twittera, do którego link macie w opisie, ponieważ to właśnie tam będę informował was o takich rzeczach. No i tak jak wspomniałem wcześniej, ta aktualizacja, czyli aktualizacja 18.21, poza tym, że wprowadzi bardzo dużo nowych rzeczy w temacie Koszmarów Czar, oczywiście powinna, to naprawi jeszcze bardzo dużo błędów, które obecnie znajdują się w grze. Niestety, ale nie jestem w stanie wam przedstawić, które dokładnie błędy zostaną usunięte, ponieważ na pewno jakieś są, przynajmniej do tej pory nie było jeszcze sytuacji, w której w Fortnite nie było żadnego błędu i jeżeli uda mi się ogarnąć listę, to na ekranie pojawi wam się taka lista. Jednakże, jeżeli nie pojawi się taka lista, to na pewno możecie spodziewać się naprawy kilku błędów, które obecnie są w grze i poza tym może, i tutaj podkreślam, może pojawić się kilka nowych skinów w plikach gry Fortnite. Tutaj jednak nie mamy takiej pewności, ponieważ jak sami dobrze wiecie, rzeczy, które ogólnie wprowadza aktualizacja, nie są nam znane aż do startu właśnie danej aktualizacji. Dodatkowo, jeżeli będzie to aktualizacja bez przerwy technicznej, o czym wspomniałem wam już chwilkę temu, to niestety, ale jeżeli tej przerwy nie będzie, to żadnych nowych skinów nie będzie też w plikach gry Fortnite. Wszystko jest tutaj zależne od tego, czy będzie to właśnie wielka aktualizacja z przerwą techniczną, czy może jednak ma aktualizację zawartości, która naprawi kilka błędów, które obecnie znajdują się w grze Fortnite. No i jeszcze z takich ciekawostek, to ostatnio Fortnite na swoim Instagramie, no i ogólnie na social mediach wstawił taki oto filmik, w którym przedstawił fragment, na którym było widać właśnie fundament. Fragment ten, a bardziej krótki filmik, został wstawiony tam tylko dlatego, że już niebawem będzie kolejny nowy specjalny Batman, który będzie ogólnie do zdobycia z kodów taki sam sposób, jak dosłownie te ostatnie kody, które były na poprzedniego Batmana. Jednakże mnie bardziej zainteresował temat fundamentu, no i ogólnie chciałem wam go rozwinąć na kanale, jednakże to wy musicie zadecydować, czy chcecie odcinek właśnie o fundamencie. Tak więc jeżeli kogokolwiek z was interesuje temat fundamentu, czyli postaci, która jest ogólnie kluczową postacią w fabule tego rozdziału, to w komentarzu napiszcie fundament, a jeżeli zobaczę dużo komentarzy, to przypnę wam serduszka i nagram taki odcinek. Jednakże pamiętajcie, że wszystko zależy już tylko i wyłącznie od was, ponieważ jeżeli nie będzie dużej ilości komentarzy o treści fundament, to takiego odcinka nie będzie na kanale. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nadchodzącej kolejnej mniejszej lub tam większej aktualizacji 18.21. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych zmianach i nowościach i czy według was ta aktualizacja będzie większa, czy może jednak nie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!